Dzieciaki, pamiętacie naszą piosenkę o kaczkach. Tak, to dziś proponuję wam zrobić kaczki. Będziecie potrzebowali do tego chrupki, najlepiej taki lekko zakrzywione i paluszki. Biacie paluszek w środek. Dzięki temu będziecie mieli małą kukiełkę. No, tu mi się ułamał, więc ja szybko robię z tego... Małe patyczki, żeby zrobić dziubek. Jedna do góry, drugie do dołu. No i proszę bardzo, mamy kaczki. Five little ducks. Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only. Four little ducks came back. Hmm. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only. Oh, three little ducks came back. <laughs> three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only two little ducks came back. Hmm. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but only one little duck came back. One little duck went out one day, over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 but none are... No teraz to już wszystko jasne. Wiadomo, czemu te kaczki nie wracały. Bardzo smaczne kaczki. Chcecie spróbować? Ducks came back.